Witam. Dzień dobry. Teraz przeczytam wiersze dla kochanych wnusiów, wnuczek. Zaczynam. Muzyka jest wszędzie. Muzyka jest wszędzie. Muzyka jest jak powietrze. Jest wszędzie, w tobie i we mnie. W zbożach na wietrze, jest w dźwiękach, które słyszysz na ulicy, w stukocie kół na drodze wśród pól, w kołysaniu drzew jest muzyka i śpiew. Tyle jej w głosie ptaka i w słowikach, jakie na dobranoc mówi matka. Tylko posłuchaj, ile jest piękna w tych zwyczajnych dźwiękach. Weź je do ucha, weź je do serca. Piękny wiersz. Teraz poszukam następny. Powiedzenie rytmiczne wierszyki. Stary roch siał groch, jak go siał, tak się śmiał. Traf, traf, misia Bela, misia Kasia kąpa cela. Misia A, misia B, misia Kasia kąpa C. Poszukam jeszcze jakiś ładny wierszyk. Pauza. Pauza to muzyczna cisza, gdy żadnego dźwięku nie słychać, ani trąbki hejnału, który z mariackiej wieży przez cały kraj biegnie, ani fortepianu, który zna tylko dwa kolory, biały i czarny. Jednak umie wygrać melodię barwniejszą niż tęcza, ani skrzypka, który stare piosenki gra przechodnim na skrzypcach. Pauza to głęboki oddech, który właśnie wzięła muzyka.
Szukam następnego wiersza. Rak. Rak chodzi tak. Ma długie kleszcze. Powiedzieć wam jeszcze? Jeż chodzi też. Idzie po ścieżce. Powiedzieć wam jeszcze? Kruk bardzo zmógł. Padają deszcze. Powiedzieć wam jeszcze? Raz okoń pasł w jeziorze leszcze. Powiedzieć wam jeszcze? A teraz mam wiersz o pomidorze. Słuchajcie. Pomidor. Pan pomidor wlazł na tyczkę i przedrzeźnia ogrodniczkę. Jak pan może, panie pomidorze? Oburzyło to fasole, a ja panu nie pozwolę. Jak pan może, panie pomidorze? Groch zzieleniał aż ze złości, że też nie wstyd jest waszmości. Jak pan może, panie pomidorze? Rzepa także go zagadnie. Fe, niedobrze, fe, nieładnie. Jak pan może, panie pomidorze? Rozgniewały się warzywa, pan już trochę nadużywa. Jak pan może, panie pomidorze? Pan pomidor zawstydzony, cały zrobił się czerwony i spadł wprost ze swojej tyczki do koszyczka ogrodniczki. I następny mam wiersz. Gdy dzień idzie spać. Gdy dzień idzie spać, bierze z sobą kolor traw.
I pieśń, którą ptak śpiewa nad łąkami. Błękit nieba bierze też, czerwień maków, zieleń drzew i słoneczne ciepło mieć z pola przed oknami. Więc świat nie ma barw, bez kolorów szary jest, choć moc tyle gwiazd śnieje nad domami. Na dzień dobry śpiewa ptak, że z tych gwiazd wyrasta brzask i że wraca barwny dzień, świeży i wyspany. Powiedz, wierzbo, powiedz nam, o czym ptak śpiewa, ptasią mowę pewnie znasz, tajemnicę zdradź. Tyle ptaków składa pieśń na twą cześć, wierzbo, dobrze będzie znać jej treść, żeby śpiewać też. Już się kłania wierzba w pas, już nam znak daje, ale kto zrozumie z nas wierzby, szum i wiatr? Następny wierszyk bardzo, bardzo króciutki. Na tym dworskim moście dziwują się goście. Co się dziwujecie, jak nic nie dajecie? Nasz gaik zielony, pięknie ustrojony, wolno sobie chodzi, bo mu się tak godzi. A tutaj siedzi sobie ptaszek na kole, na kole i wygląda na pole, na pole. A jak sobie zanucił, zanucił, krakowiak się obrócił, obrócił, hej. Siedzi ptaszek na drzewie, na drzewie, gałązeczką kolebie, kolebie, a jak bie podskoczył, podskoczył, krakowiak się zatoczył, zatoczył, hej. Siedzi ptaszek na wieży, na wieży, skrzydełkami uderzył, uderzył. Aż krakowiak przyklęknął, przyklęknął, hej. I o bączku teraz wierszyk. Bąk, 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 wesoły bąk, sam się nam wyrywa z rąk. Bardzo cieszy go muzyka, więc do tańca sobie bzyka, gdy wiruje w krąg. Bąk wesoły, bąk. Bąk wesoły bąk, sam się nam wyrywa z rąk. Kręci się jak karuzela i każdego rozwesela.
Gdy wiruje w krąg, bąk wesoły bąk. Bąk wesoły bąk, wesoły bąk, sam się nam wyrywa z rąk. Pociąg budzi się na szynach i też kręcić się zaczyna, gdy wiruje w krąg. Bąk wesoły bąk. Zza okna słychać odgłos piły, bo tam ktoś rżnie jakieś drzewo. Sąsiad, jakiś sąsiad jeszcze pracuje, choć sobota po południu. Nie odpoczywają, tylko pracują. Słychać też śpiew ptaków. Ja uwielbiam słuchać śpiew ptaków. Zawsze, gdy ptak śpiewa, ja otwieram okno szeroko, by go posłuchać. Można się wsłuchać w śpiew słowika i słuchać, i słuchać, i cały czas słuchać, jak w te wiersze, które czytam, kłania się Maria Wątor, kochająca Was babcia. Pozdrawiam serdecznie. Życzę miłego dnia. Pa, pa. Buźka.